Cześć, dzisiaj sobie zaaranżujemy dlatego tutaj wężyka Wilsona lub Clemensa. Tutaj takiego ładnego wężyka. Zaaranżujemy terrarium. Ja już się przenoszę do terrarium. Oto tutaj to jest jego terrarium z lampą i tutaj jedną matą grzewczą. Mata będzie większa. Do dyspozycji mamy tutaj te wszystkie tutaj przedmioty, plus tutaj jeszcze możliwe, że ta roślinka. Tutaj widzicie później na shortach nakręcę, jak wąż szybko za tą mysz. Tutaj mamy lignocel, którego zaraz nasypiemy. Akurat to są tutaj opakowania po takich urządzeniach. Mamy tutaj kokosika, ozdobę, mamy kartkę dotyczącą jak ile waży, mamy kamyczek, taką, taki ładny korzonek, kolejny korzonek, kolejne dwa korzonki. No i tutaj ładną miseczkę. Zacznijmy od lignocelu. Wrzucamy lignocel. To Wam tutaj to skipnę. Lignocel już jest nałożony, więc dajmy mu tutaj pierwszego korzonka, tutaj tego korzonka. Dajmy go tutaj tak, żeby można było go na przykład tutaj tak zobaczyć. O, tutaj. Czy to tak się uda? Trzeba jakoś go dać, żeby na przykład go z tej strony tutaj można było go zobaczyć. O, tutaj będzie miał ładnie, tylko ten kabelek tutaj troszeczkę przeszkadza i tutaj będzie miał pierwszą kryjówkę taką, taką zimną, taką letnią. Później drugą kryjóweczką będzie kokosik. Dajmy go może tak tutaj w strefie średniej. Albo dajmy go tutaj tak na połowie maty, żeby miał troszeczkę cieplutko. Później dajmy mu miseczkę z wodą. Mi się wydaje, że tutaj byłaby ładna dla niego. Albo bliżej tutaj, tutaj tak, bliżej jego domku, dwóch domków, taki kryjóweczek. Dajmy mu kamyczka. Takiego ładnego kamyczka. Dajmy go gdzieś tak może tutaj. Może gdzieś tak go tutaj postawimy. O, tutaj będzie miał wtedy tutaj dużo miejsca. Może troszeczkę miejsca i zakryjmy mu może tutaj to jakimś tutaj takim korzonkiem może. O, żeby na przykład mógł się wspinać. Też wąż tutaj zbożowy lubi tutaj się czasem drapywać. Nie wiem, chyba wchodzi jakoś tutaj, tu, tu albo przez tą lampę. I tutaj może dajmy mu ozdobę, taką czaszkę.
Też dużo nie możemy przesadzić. I dajmy mu roślinkę, tylko że roślince lubi on kopać. Więc będzie trzeba ją tutaj tak zabezpieczyć. Szczególnie tutaj posadziłem tutaj dwie roślinki koło siebie, żeby tutaj można było jakoś spiąć jakimś klipsem, żeby nie miał dostępu do ziemi. I ziemia ostatnio była podlewana, bo jest wilgotna. Mi się wydaje, że tutaj więcej rzeczy mu tutaj nie będzie trzeba dać. Albo może dajmy jeszcze mu taki ładny korzonek. Tutaj nad wodą. I bardziej może to w taki sposób. O tak. No i tak według mnie będzie ładnie. Teraz nalejmy wody. Tutaj sobie już przygotowałem wodę. Gdzie ja ją tutaj to dałem? Dobra, skipnę wam to. O, woda, jak widzicie, tutaj już jest nalana, jest troszeczkę wody. Teraz idziemy po węża. Wąż jest tutaj, tak się patrzy. To jest taki pojemniczek, taki można powiedzieć, taki trochę zastępczy. Jakby dla niego pierwszy. Tylko tutaj weźmy. Chodź, nie bój się. Jak chcecie, to ten wąż jeszcze nie ma takiego oficjalnego imienia, ale ja go nazywam Wilson. Chodź, wężyku. Puść tutaj. Proszę, wchodź gdzieś tutaj sobie. Zobacz, jak ci tutaj będzie. Teraz daję, dajemy szyby do terrarium. No i to tutaj już będzie wszystko. Zobaczcie, jaki ładny wężyk. Patrzcie. Ma piękne wzorki, kupiłem go za sto osiemdziesiąt złotych, jak był mały, na giełdach, na giełdach w Gliwicach. I do dodatku kupiłem akurat tą tutaj pojemniczek na wodę, korzonek, no i właściwie tylko jeszcze ten jeden korzonek. Żarów, żarówkę kupiłem samemu i jeszcze tutaj właśnie ten termometr, taki, taki termometr i tak, można, nie wiem jak to nazwać, taki termostat i matę grzewczą. Bilans wężyka sobie zrobimy w szorcie. No właściwie nie będę wam spoilerował za bardzo, ale zobaczcie, ten taki rubinowy wężyk. Akurat ostatnio chyba tydzień, tak, tydzień temu wyliniał. Z, tutaj z wężem będzie więcej odcinków na jego temat. To będzie wszystko. Zamknę szyby i wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj założyłem, założyłem tutaj szkiełko tutaj, szkło, żeby tutaj nie uciekł. To ma takie fajne drzwiczki, terrarium robiłem całe na zamówienie, kosztowało pięćset złotych. Tam sobie gdzieś siedzi nasz wężyk.
Zobaczcie. Okej, to będzie na tyle. Okej, to dzięki. Widzowie, zachęcam do lajka i suba po więcej wężyków i gier na tym kanale. Cześć.